Orłowo, klif nad Bałtykiem, bardzo ładne widoki. Zapowiadają się zresztą cały czas takie same, przynajmniej przez najbliższych kilka dni. Prognoza pogody nie pozostawia wątpliwości. Będzie się z czego cieszyć, proszę Państwa. Będzie można wyjść na zewnątrz. I niech to będą te 2 z 3 razów w tygodniu, które wykorzystamy po to, aby przez 30 minut, 3 razy w tygodniu, proszę Państwa, poćwiczyć, pobiegać, jeździć na rowerze. Może warto jakąś pompkę zrobić, jakieś przysiady. Rusza akcja Siła Odruchu, kampania społeczna Ministerstwa Sportu i Turystyki. My razem z tą kampanią jesteśmy, przyłączamy się. I jest też Piotr Galus, który o tej kampanii dzisiaj mówi dużo. I są też jego goście na Polu Mokotowskim. Piotrku, oddaję Ci głos.
Witam ponownie z Pola Mokotowskiego. Mam nadzieję, że wy również tam w studio i przed telewizorami państwo zostaniecie zachęceni do tego, żeby zaraz po programie wyruszyć do parku, aby uprawiać sport, bo sport to zdrowie. Siła sportu jest naprawdę ogromna. To właśnie sport jest w stanie zamienić nasze życie na o wiele lepsze, podnieść jego jakość. Do tego właśnie namawia i to jest celem kampanii Siła Odruchu. Ze mną jest Andrzej Chyliński, trener biegania. Dzień dobry, panie Andrzeju.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie Andrzeju, w poprzednim wejściu mówiliśmy o tym, że bez rozgrzewki nie ma sportu. Dlaczego rozgrzewka jest tak ważna?
Rozgrzewka jest niezbędna przede wszystkim, żeby nam się nic nie stało. Jeżeli jesteśmy nierozgrzani, możemy nabawić się jakiejś niepotrzebnej kontuzji. Jeżeli jesteśmy rozgrzani, to dużo nie trzeba czasu na to poświęcić. Nic nam się nie powinno stać, jeżeli oczywiście później z treningiem nie przesadzimy.
Mówimy o tym, że 3 razy w tygodniu po 30 minut. Jeżeli ktoś zdecyduje się wyjść na taki pierwszy trening, jak powinien się rozgrzać?
Ja bym proponował tego, żeby w ogóle wychodząc z domu, zrobił troszeczkę jakiś spacerek lekki. Niech to nie będzie tak, że wychodzi z domu i natychmiast zaczyna biec, czy wychodzi z samochodu i od razu biegnie. Niech wpierw zrobi sobie parę minut spaceru, takiego żywszego, a później troszeczkę pomacha rękoma, nogami. Od tego trzeba zacząć, od rozgrzewki kończyn górnych, dolnych, później troszeczkę poruszać całym ciałem na wszystkie strony, troszeczkę skłonów i to już jest taki początek rozgrzewki.
Mówimy o tym, że 3 razy 30 z tętnem 140 uderzeń serca na minutę. Jeżeli nie mamy specjalistycznego sprzętu, który jest w stanie nam mierzyć nasze tętno wyjściowe, maksymalne, w jaki sposób poznać, że już mamy osiągnięty odpowiedni pułap tętna?
Można dotknąć, złapać się tutaj wyszukać tętna na szyi, lub również na nadgarstku można ten tętno wyszukać lub w sposób najprostszy chyba po prostu przyłożyć rękę do serca i wtedy z zegarkiem w ręku można sobie wyliczyć, czy to serduszko nam bije w takim tętnie. To nie musi być 10 czy 15, to nie musi być cała minuta, wystarczy, że sobie złapiemy, przypuśćmy na 10 czy 15 sekund razy, prawda, odpowiednią ilość i wtedy nam wychodzi, że
A, czyli to ile powinno być w ciągu tych 15 sekund tych uderzeń?
no zróbmy 160 podzielić na 4, to będzie około 40, prawda?
Jeżeli chodzi o chodzenie i bieganie, bo wiem, że jest pan również trenerem chodziarzy, co w tym momencie jest bardziej popularne?
No, bieganie zdecydowanie jest bardziej popularne, chociaż widzę, że wiele osób, które może myślą też o bieganiu i chodzi z kijkami i próbuje chodzić chodem sportowym, to jest taki początek, mi się zdaje, naturalne wyjście do ruszania się, po prostu do aktywnego sposobu bycia na świeżym powietrzu. Biegają, wiadomo, że więcej osób biega, ale też widzę chodzących.
Czyli na jesień i zimę nie chowamy butów do biegania do szafy.
Nie, zdecydowanie nie chowamy, wręcz przeciwnie, musimy uważać, żeby w tym okresie nie zapaść wagi, żeby się nie zapuścić, czyli właśnie zachęcam w takie dni jak dzień dzisiejszy, wychodzić, chociaż na te pół godziny i poruszać się.
Miał pan już taką sytuację w życiu, że odpuścił pan sobie kiedyś?
No miałem właśnie kiedyś taką sytuację, że przez wiele lat, 20 parę lat trenowałem intensywnie, później raptem przestałem, no i z 70 paru dojechałem do 107-108 kg. Zacząłem się ponownie ruszać, tak jak pan mówi właśnie, systematycznie, te mniej więcej 3 razy w tygodniu, chociaż zacząłem nawet od jednego, od dwóch wyjść. Teraz ważę 94, 95 kg, czyli w ciągu właściwie 4 czy 5 miesięcy schudłem 12-13 kg.
Czyli wszystko wróciło do normy. Bieganie, chodzenie, bardzo popularne w naszym kraju dyscypliny sportu amatorskiego, ale sporą konkurencją jest Nordic Walking. Witam, Maju, trenerka siły odruchu Nordic Walking. Co to takiego te kijki?
Chodzenie z kijkami jest to dyscyplina sportu, która przybyła do nas z dalekiej Finlandii. Od lat 90. Cieszy się coraz większą popularnością. Fenomen tego sportu polega na tym, że może go uprawiać każdy, bez względu na wiek, bez względu na zainteresowania i stan zdrowia. A wystarczy kupić tylko parę fajnych butów i niezbyt drogie kijki i ruszyć na spacer.
Czyli to jest sport czy spacer tak naprawdę?
I sport, i spacer.
Jakieś specjalne techniki, czy to po prostu tak się idzie z tymi kijkami?
Tak, technika nie jest dosyć skomplikowana, ale oczywiście jak w każdej dyscyplinie jest bardzo ważna, dlatego polecam wszystkim również konsultacje z instruktorem przed takim spacerem albo po prostu zasięgnięcie jakiejś porady z dobrej książki.
Do Nordic Walking wrócimy w naszym kolejnym wejściu, gdzie przedstawimy specjalne, profesjonalne techniki chodzenia z kijkami. Jest jeszcze jeden bardzo popularny sport w naszym kraju. Niestety Element główny tego sportu, czyli rower, trafia bardzo często w okresie jesienno-zimowym do piwnicy. Jest z nami Asia Jabczyńska, która udowodni nam, że rower jest modny przez cały rok i powinniśmy z niego korzystać także jesienią i zimą. Witaj.
Cześć, pewnie, że tak. Znaczy ja roweru używam nie tylko do treningu, ale na przykład jak muszę podjechać gdzieś, nie wiem, na studia, czy podjechać do sklepu, mam też miejski rower, którym jeżdżę po mieście i coraz więcej jest tych ścieżek, także tym bardziej zachęcam. Jest też, nie wiem, nasz tor kolarski w Pruszkowie, jeżeli ktoś nie lubi zimna, można tam też pojeździć na rowerze, ale tak naprawdę to jest kwestia dobrego ubioru i ja zimą również jeżdżę.
Czyli przez cały rok. Jak zabezpieczyć się przed zimnem w takim razie jesienią i zimą?
Trzeba przede wszystkim ubierać się na cebulkę. To jest tak jak w każdym sporcie. Ja zdziwiłam się, jak bardzo trzeba stopy chronić. Ja mam takie specjalne ochraniacze na buty na zimę, bo jednak stopy marzną. Zasłonić uszy i tempo. No i tyle. <laughs>
A jeżeli mrozi i wieje?
No to nic, no trzeba być twardym, a nie miękkim. No co mam powiedzieć tak naprawdę? Dobrze się ubrać, mieć dobrą motywację, może po prostu z całą grupą pojechać. No i nie za długie te wycieczki, tak? Robić sobie coraz dłuższe, patrzeć na temperaturę, po prostu trochę odrobina rozsądku i tyle.
Wracając do motywacji, w jaki sposób zmotywować się, żeby wyjść z domu? Jak sobie pomóc?
Trudno mi doradzić, bo ja motywację mam od zawsze, nie mam jedynie czasu. Motywacją mogę być ja, zapraszam, jeżeli ktoś by chciał jakiś wspólny trening ze mną zrobić, to zawsze, zawsze chętnie. Wydaje mi się, że trzeba przede wszystkim spróbować. Jak raz człowiek spróbuje, i ja tak przynajmniej miałam, to jest absolutnie uzależniające i ja wręcz się źle czuję, jeżeli się nie poruszam, więc z motywacją właśnie dlatego nie mam problemu, ale jeżeli ktoś by miał ten problem, to też proponuję spróbować różnych sportów, bo tak jak ja kocham rower i wiem, że to jest sport mojego życia i odkryłam taką swoją pasję życiową i wiem, że do końca życia jej nie stracę, to może komuś się on nie podobać, może ktoś woli biegać, albo ktoś woli Nordic Walking, albo pływanie. Także nie namawiam absolutnie do roweru, ale proszę spróbować.
Czyli trzeba spróbować znaleźć swoje miejsce. Mam takie pytanie, może dziwnie ono zabrzmi. Na zimę inaczej się ubieramy. Czy rower wymaga jakiegoś specjalnego przygotowania do okresu jesienno-zimowego? Wiadomo, lato, słońce, ciepło, rower raczej nam się nie popsuje. Jesień to już inna pogoda.
Trzeba go częściej tulić. Nie, <laughs> absolutnie żartuję. Są na przykład specjalne smary do łańcucha, tak, na różne warunki. Trzeba dbać tak jak zazwyczaj. Niestety w mieście jest jeden duży problem, czyli sól na ulicach. No i dlatego ja staram się tego roweru, który mam na maratony, raczej zimą zostawić go w domu i mieć taką ramę, którą mogę wykorzystać właśnie zimą. No bo jednak ta rama się niszczy. To zależy, jak kto do roweru podchodzi, tak? Bo ja bardzo dbam o swój rower i dla mnie każde zarysowanie to jest po prostu jak No.
Opon nie zmieniamy.
Nie, jak najbardziej zmieniamy. Opony są ważne, są ważne właśnie te wszystkie smary, ale proponuję oddać i tak rower po prostu do serwisu, tam się zajmą nim profesjonaliści. Ja sama tak robię, no bo mi szkoda właśnie roweru i tak naprawdę to nie jest tak bardzo ważne, jak właśnie ta motywacja wyjść niezależnie od tego, jakie mamy opony, czy wyglądamy dobrze, czy też ten strój jest nasz gorszy, oby było ciepło, przyjemnie, uśmiech na twarz i do przodu.
Prawdziwa miłość do roweru, Joanna Jabczyńska i moi goście, eksperci siły odruchu. Zachęcamy do ruszania się. Jeżeli macie teraz obok telewizora gdzieś komputer, odwiedźcie stronę www.siłaodruchu.pl. Niezwykłe kompendium wiedzy na ten temat, porady trenerskie, aplikacja do treningów i nie tylko. O 10:20 pokażemy pewien bardzo fajny sposób, jak zamienić spacer z rodziną na wydarzenie sportowe. Do zobaczenia.